Hej, dzisiaj kolejna potężna technika z rozwoju osobistego i mam na początek dla Ciebie pytanie. Jak to u Ciebie w życiu wygląda? Czy masz zaplanowane działanie, czy myślisz sobie, jakoś to będzie, a potem się okazuje, że wszystko się sypie? Czy masz może taką myśl, jakoś to będzie, może się uda, a potem wybuchają bomby, cuda się dzieją. Powiem Ci dzisiaj dokładnie, jakie są techniki na to, żeby nie tyle ustalać swoje cele, ale żeby te cele faktycznie realizować. Bo jedno to jest mieć mrzonki, a drugie to jest to, żeby faktycznie rozpisać sobie cele według tego, jak Ci powiem, i faktycznie zacząć te cele realizować. Za mniej więcej 10 dni od teraz opowiem dokładnie, bo dzisiaj powiem Ci, jak je robić, a za 10 dni powiem Ci, jak to robić, żeby sprawdzać, czy te cele faktycznie się realizuje, jak to kontrolować. I to są naprawdę niezwykle mocne techniki, o których do tej pory nie mówiłem. Jeśli chcesz usłyszeć te techniki, pod spodem jest link do strony Co teraz działa przez inspiracja. Przez inspirację albo inspirację, wejdź w link, to zobaczysz dokładnie. I dostaniesz przez kilka dni najbliższych ode mnie bardzo cenne materiały na tego maila, którego zostawisz, i zaproszę Cię na serię 3-4 live'ów, gdzie podam Ci właśnie bardzo mocne techniki. Ale wracając do dzisiejszego tematu. Jeśli chodzi o ustalanie celów, kiedyś podawałem Wam technikę, którą usłyszałem, jak byłem na szkoleniu chyba z 15 lat temu u Briana Tracy'ego. I Brian Tracy wtedy powiedział o tym, żebyśmy wzięli sobie notes i wypisali w tym notesie 120 celów. Te osoby, które słuchały, jak mówiłem w przeszłości o tym, to przypomnij sobie o tym, przypomnij sobie, czy to zrobiłeś i przypomnij sobie to, co teraz jest ważne, te cele, które tam były zapisane, czy rozpisałeś je sobie tak, jak za chwilkę powiem, i czy jak zrealizowałeś jakiś cel, to czy go potem skreślasz z listy, bo to jest właśnie bardzo ważne. Ale po kolei Ci to opowiem, bo przygotuj się, weź sobie słuchawki, posłuchaj sobie, bo to pewnie z 15-20 minut potrwa, zanim Ci wytłumaczę dokładnie, o co chodzi. O co chodzi z wyznaczaniem celów? Jeśli budzisz się danego dnia, na przykład dzisiaj rano się obudziłeś, nie miałeś konkretnego celu, konkretnego zadania na dzisiaj do zrobienia, to generalnie dzień ci tak przechodzi między palcami, bo do końca nie wiesz, co masz robić, troszkę tego, troszkę tego. Jest to po prostu bardzo nieefektywne. Zauważ, że jesteś na kanale sukces.pl, więc opowiadam tutaj o takich rzeczach, które mają sprawić, że Twoja efektywność, Twoja produktywność będzie na maksymalnym poziomie, bez specjalnego wysiłku, tylko dzięki stosowaniu technikom. Dzięki stosowaniu właśnie odpowiednich technik. Więc tak, Weź sobie kartkę papieru i lepiej to zrobić na kartce papieru, bo po prostu jakoś lepiej to działa, bo w komputerze gdzieś te rzeczy giną. Jak sobie rozpiszesz te 120 celów, zaraz ci powiem dokładnie jak, to jak wrócisz do tego, nawet zapomnisz o tym totalnie, ale wrócisz do tego za kilka lat, to będziesz zdumiony, że część z nich się zrealizowała. To jeszcze powiem Ci o jednej rzeczy, bo kiedyś czytałem w ogóle badanie było na ten temat robione na jednej uczelni w Stanach i to było badanie zrobione jeszcze gdzieś w latach 70., gdzie wzięto grupę studentów i tą grupę podzielili na 3 podgrupy i dali im zadanie. Pierwsza grupa po prostu miała nie robić nic. Druga grupa miała właśnie tylko spisać, miała raz spisać cele, a trzecia grupa nie dość, że miała spisać cele, to miała do tych celi, byli zobowiązani do tego, żeby powtórzyć sobie to, co tam jest napisane. I wrócili do nich po 30 latach. Ci badacze przedzwonili do nich po 30 latach i okazało się, że te osoby, które sobie nic nie zaplanowały, miały takie życie jak większość ludzi, po prostu jak przeciętny, normalny zjadacz chleba. Druga grupa, która w ogóle użyła troszkę wyobraźni, żeby sobie zaplanować życie, to już była kadra zarządzająca, to już byli ludzie na kierowniczych stanowiskach, często nawet prezesi firm, ale ta trzecia grupa, która miała wracać do tych celów i sobie od czasu do czasu przeglądać, okazało się, że to byli liderzy, że to byli topowi ludzie w swoich branżach, że to byli najbogatsi ludzie, najbardziej efektywni spośród tych wszystkich studentów. Więc niech ci to da do myślenia, czy warto tego typu rzeczy robić, czy nie. Więc co do techniki. Technika jest banalnie prosta, choć skomplikowana. Bierzesz zeszyt, wypisujesz 120 celów. 120 celów, które chcesz w życiu osiągnąć, co chcesz takiego zrobić. Bardzo prawdopodobne, że pierwsze 15-20 będą to cele materialne, typu samochód, typu podróże, typu drugi samochód, żona, mąż, dzieci, nie wiadomo co, będziesz sobie wymyślał tego typu rzeczy, zdrowie i tak dalej. I gdzieś po 20, może 30 skończy ci się to wymyślanie i wtedy pojawią się naprawdę fajne rzeczy, które zaczną zmieniać twoje życie. Bo zaczniesz wtedy myśleć, a może by otworzyć firmę, a może by zacząć podróżować, a może by napisać książkę, a może by i tak dalej sobie rozpiszesz tego typu rzeczy. Jak dopiszesz do 120, być może zajmie ci to 2 dni, być może zajmie ci to 3 dni, może nawet tydzień, ale zrób to.
W momencie, kiedy to zaczynasz robić tego typu rzecz, robisz coś, czego nie robi większość ludzi przez całe życie, bo większość ludzi myśli w zasadzie kilka dni do przodu, mało kto analizuje grubo do przodu, a ty, jak zaczniesz myśleć o tego typu rzeczach, to w twoim umyśle pojawią się nowe połączenia neuronowe. I twój umysł zacznie w tym momencie kombinować, co by tu zrobić, twoja podświadomość dokładnie zacznie kombinować, co by tu zrobić, żeby ci dostarczyć to, o czym ty sobie tam kombinujesz. Więc widzisz, to, że teraz mieszkasz tu, gdzie mieszkasz, to, że się spotykasz z tymi ludźmi, z którymi się spotykasz, masz takie wykształcenie, a nie inne, zarabiasz tyle, taką określoną kwotę pieniędzy, to wszystko wzięło się z tego, że kiedyś tam o czymś sobie tam pomyślałeś, ale jeśli sobie o tym czymś nie pomyślałeś, to twoje życie obecne może być efektem tego, co zaplanowało sobie twoje otoczenie, typu rodzice, znajomi, partnerzy życiowi. Tak to, mój drogi, moja droga, wygląda w praktyce. Więc siądź, wypisz sobie te cele, ale teraz jest ciąg dalszy. Jak wypiszesz to, będziesz mieć te 120 celów, to wybierz sobie dwa, maksymalnie trzy, takie, które na ten moment, na dzisiaj są dla ciebie najistotniejsze, ale maksymalnie trzy, a najlepiej jakbyś się skupił po prostu na jednym. Weź sobie ten jeden, weź osobną kartkę papieru, czystą białą kartkę papieru i zrób sobie swoją własną burzę mózgów, zacznij sobie kombinować, sam wymyślać, co by tu zrobić, najbardziej szalone, głupie pomysły. Wypisz sobie listę przynajmniej 21 punktów, co by tu zrobić, żeby to zrealizować. I zanim dokończę, to teraz tak, zależy mi na tym, żeby ten film dotarł do jak największej ilości osób. Jeśli to, co do tej pory powiedziałem, w jakikolwiek sposób Ci pomogło albo dało Ci myśl, że może Ci pomóc, daj lajka. Tak, domagam się lajków z tego względu, że potem ten film jest promowany przez YouTube'a. Jeśli ciężko Ci jest przycisnąć tego lajka po tym, co Ci w tym momencie powiedziałem, to po prostu nie wracaj na ten kanał, bo się, no po co się mamy tutaj męczyć. Skoro poświęcam czas, żeby Ci pomóc, żeby pomóc Twoim bliskim, bo daję Ci fajne treści, to jest bardzo prosta sprawa. Ok. Bierzesz sobie te 21 celów, rozpisujesz. I teraz tak. Powieś sobie te cele. Możesz nawet sobie je zeskanować, wydrukować, żebyś miał ze 2-3 egzemplarze. Jeden egzemplarz włóż sobie do kieszeni, tak żeby po pierwsze, czyli gruby tytuł, twój cel do osiągnięcia, a potem 21 punktów, dzięki którym jesteś w stanie to osiągnąć. Jedną karteczkę włóż sobie do kieszeni, drugą karteczkę powieś sobie na lustrze. I to jest najważniejsze teraz, żebyś przede wszystkim popatrzył na to 2 razy dziennie. Rano zaraz jak wstaniesz, idziesz do łazienki, popatrz sobie na tą listę I sobie przeczytaj ten cel i przeczytaj sobie, co tam masz zrealizować. Z rana umysł jeszcze jest nie do końca wybudzony, jest w stanie alfa i wtedy twoje myślenie, twoja kreatywność jest na zupełnie innym poziomie i po prostu o wiele łatwiej ci to wchodzi do głowy, po prostu jesteś bardziej otwarty na to, co wszechświat ci może po prostu podpowiedzieć, na uruchomienie tego, co gdzieś tam w twojej głowie jest, albo spotkanie ludzi, którzy ci pomogą zrealizować ten cel. Więc obowiązkowo popatrz sobie na to rano. A druga sprawa, popatrz sobie na to przed pójściem spać wieczorem. A dlaczego warto pójść, dlaczego przed pójściem spać to zrobić? To o tym dokładnie opowiem na konferencji, którą zrobię za mniej więcej 10 dni. Więc jeszcze raz powtarzam, co teraz działa przez Inspiracja, chyba tak, pod spodem jest link, to sobie kliknij. Zostaw tam maila, tego maila, którego odbierasz na co dzień. Dostaniesz ode mnie jeszcze całą masę fajnych materiałów. I bardzo ważne, na pierwszej konferencji, którą zrobię, powiem, jak te potem cele egzekwować, jak to robić, żeby faktycznie te rzeczy, które tam sobie zaplanowałeś, żeby się działy. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Hej!